Elo, z tej strony Stif. Ja wam obiecałem w sumie, że będzie odcinek ze Survivala i jest ze Survivala. Tylko że niestety mam coś wgranego, bo poza odcinkiem coś zrobiłem, bo chciałem się trochę pobawić. Ale to nie zwracajmy uwagi na to. Słuchajcie, mówiłem, że będę grał w Survivala, bo obiecałem wam i wy też, mój brat mówił, że coś tam wy mówiliście. No to właśnie nagrałem ten odcinek ze Survivala nagrywam. Ale, bo jeżeli kiedyś tak, będę miał, z komputera będę nagrywał, to więc przygotowujcie swoje umiejętności na, jakby to powiedzieć, na, kurczę, <laughs> wiecie na co, na super, wiecie co, <laughs> na super przygotowania kiedyś, jak widzicie, tutaj ja już wiem, jak gra się w survival, to więc, no wiecie. Bo ja już kiedyś grałem w survivala, tylko że na normalnym Minecrafcie. O, węgiel od razu mamy chyba. O kurde, cieszę się. Ale więcej chyba będę nagrywał właśnie ze survivala niż z game moda. Bo kurczę, nie chce mi się też nagrywać z game mode, znaczy z tego, właśnie jak się tam lata, ale będę chyba cały czas nagrywał ze survivala, bo ja lubię survival. No. Oj, przepraszam, że te reklamy są, ale nie mam nic do tego. Boże święty, jakie to głośne. Nie wiem, kto ma tak podgłoszony telefon. Ja sobie dam na tyle. O, i myka. Dobra, no i sobie tu crafting postawię. Deski sobie zrobię. Okej. Tutaj poczekajcie, bo muszę zrobić... O, siekierkę muszę też zrobić.
Dlatego, że siekierka jest bardzo ważna. To jest kamień? Tak, to jest kamień. No i będę chyba więcej nagrywał właśnie ze survivala. Od razu sobie tu domek zrobię. Bo wiecie, ja lubię sobie domy robić. Będę jak kinowiec. <laughs> Dobra, lecimy. I się gdzieś tu zakryje. Okej. Kamienny kilof. Fik. <gasps> Kurczę. Poczekajcie, bo ja muszę tu więcej kamienia sobie wykopać. O nie, właśnie wiecie co, bo ja, jeżeli już mam kamień, to sobie węgiel też zupię. Kurczę, tak łatwy węgiel? Nie wiem, czy to jest jakiś fake, czy co. To trochę tak, ten właśnie inaczej wygląda, bo mówię, że się chciałem tak pobawić jakby i trochę inaczej Minecraft teraz wygląda, ale dobra, jutro to zmienię. Przepraszam, że tak długo nie było odcinka, ale no wiecie, jak to tam. <laughs> Przepraszam was bardzo za to. No. Ale to nie ja miałem z tym problem. Znaczy miałem z tym jakiś problem, ale dobra. Trudno. A wiecie, że siekierka więcej bije na pewno od tego, od miecza? Bo miecz to słaby jest. Siekierka z kulek. Ile już wykopałem? What the hell? O, to jest fajna mała kopalnia. Właśnie tutaj. To jest żelazo? Nie, to jest... Nie wiem, co to jest, ale dobra. Jak widzicie, tutaj siekierka oczywiście włazi i chciałbym też coś zrobić i osiągnę sukces, bo ta siekiera będzie do rąbania. Oczywiście wiecie czego. A ciekawe, czy to samo opadnie te liście. Strasznie chciałbym wiedzieć. Dobra. Oczywiście tutaj później przyjdę Tutaj właśnie przyjdę, okej. No, a co to jest? A, sadzonki drzewa. Ej, przydadzą mi się na moim polu. O, ale ładne kwiaty. Boże, przepraszam, że ja tak reaguję na kwiaty, ale ja lubię kwiaty. O, jeziorko mam od razu też. Nie no, kurde, dla jakiejś dziewczyny będą idealne. <laughs> No, to wezwecie. Kurczę, nie wiem czemu, ale jutro będzie nowa gra chyba. Wiecie, jutro nagram nową grę. Nie, przepraszam, że sobie śpiewam, ale ciekawe, czy byście chcieli, jak reaguję na filmy. Piszcie w komentarzach. A dzisiaj proszę, zostawcie łapkę i subskrypcję na dole, przypnę wam serduszko. Słuchajcie, wow. Wow! <laughs> Słyszeliście to? Wow! Kurczę, to jest moja kopalnia. O, już mam pierwszy level. Ja zacząłem z pierwszym levelem, nie? Kurde. Nie wiem jakim cudem. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie wiem. Ale strasznie bym chciał żelazo mieć. Bo kurczę, żelazo z gites. Tylko że nie ma co nic. Może, ej, jeżeli to jest żelazo, faktycznie. Nie no, ja muszę to skopać. Gdzie jest mój kurczę kilof? Fik, tu jest. Oczywiście będzie mnie więcej na takie stać. Oczywiście ja tu więcej kobla sobie wykopię. Do zrobienia właśnie tego. Do zrobienia... Kurczę, no nie mogę wejść. Do zrobienia piecyka. Bo ja tu piecyk właśnie będę robił. Ile mam? 7. Dobra. Może ja to spróbuję przepalić. Zobaczymy. Jeżeli to jest, okaże się, że to jest żelazo, to się zdziwię bardzo. Strasznie chciałbym żelazo. O, wiecie jaki mamy problem? Że się robi noc. A nocy bardzo nie lubimy. Właśnie będzie problem. Że jest noc, a są zombie, no to się, tak powiem, wystraszę.
No i się wystraszę i nie będzie wcale dobrze. Się wystraszę. Spokojnie, umiem się bronić. Co to? Ja wiem, ja tu jakieś nowe rzeczy odkrywam. No jeszcze kurde jednego kobla mi brakuje. Ajajajajaj. Ajajaj, malina. Halina bardziej dobra. Czekajcie, zrobię sobie tu pochodnie. Ale pochodnie. Ajajaj, Halina. <laughs> Mam nadzieję, że nie wystraszy mnie tak, że wiecie, że kurczę, że się tak przestraszę, że nie wiem, co zrobię. Ale dobra. To nie. Takie coś. Takie coś. Kurde. Ja wcale 30 pochodni to mało. Dla mnie. Kurczę. Dla mnie mało 30 pochodni. Wolę 40. 40 <laughs> pochodni to jest już wielka. Ciekawe, czy da się 100 pochodni wziąć. Kurczę, no gdzie jest to? To. Ciekawe, nie? Czy mi starczy teraz? Nadal mi nie stać. Kurde. To trzeba zdobyć. Poczekajcie. O nie, no jeszcze to zgubiłem. Kurczę. Pieczarka, pieczarka. Pieczarka, wielka pieczarka. A, Jezu, czemu mnie tak straszysz? Boże. Ja się wystraszyłem. Ja cię, widzowie, straszenie na maksa. Kurczę.
Dobra. Jest sunia. Teraz to mnie nie zaatakują. Tylko że więcej sobie muszę miejsca zrobić w moim domu. Kurde. Kurde. Kurczę. What the heck? Okej, no i co teraz? To? Nie wiem. Jakim cudem? <laughs> Jakim cudem? Jeszcze... Nie no, kurde. Bo wiecie co? Ciągle nie mogę ten jeden bloczek. Kurde. Nie mogę przez jeden blok. Nie? Nie mogę przez jeden blok. Słuchajcie. To jest straszne, ale dobra. Trudno. Dobra, to słuchajcie, ja muszę kończyć. Nara.